Jak podaje Gazeta Wyborcza, epidemia mogła być ogłoszona znacznie wcześniej. Polski rząd miał otrzymać tajny raport od wywiadu, w którym ostrzegano przed zagrożeniem ze strony chińskiego wirusa. Niedawno w Polsce została ogłoszona epidemia, zaraz po tym, jak przypadki zakażeń zostały rosnąć w zastraszającym tempie. Gazeta Wyborcza opublikowała informacje, według których rząd mógł podjąć działania znacznie wcześniej. Gazeta Wyborcza dotarła do tajnych notatek. Zbagatelizowano problem koronawirusa. G W przytacza notatkę Agencji Wywiadu, którą polski rząd miał otrzymać na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Polski wywiad wraz ze służbami NATO badał rozwijającą się w Chinach epidemię koronawirusa. Badano przede wszystkim wiarygodność informacji z państwa środka oraz teorie, które pojawiały się na temat COVID dziewiętnaście. Wśród analizowanych wątków, których prawdziwość weryfikowano, sprawdzano doniesienia o powstaniu wirusa w brytyjskich laboratoriach, ingerencji U S A w rozprzestrzenianie się choroby, a także pogłoski o tym, że choroba szkodzi tylko osobom z azjatyckim genotypem. Informator G W podał, że Polska Agencja Wywiadu informowała, że sprawa znacznie wykracza poza temat wojny informacyjnej. Sytuacja była naprawdę poważna, przewidywano, że epidemia szybko wyjdzie poza obręb Chin. Epidemia mogła zostać powstrzymana. G W podaje zaskakujące wieści. Informacje wywiadu dostępne były tylko dla służb państw należących do NATO. Niestety, według Gazety Wyborczej, większość państw członkowskich zbagatelizowała problem. Wyjątkiem była Estonia, która zaczęła wykupować na dużą skalę maseczki, kombinezony, płyny odkażające oraz mobilne laboratoria. Dzisiaj grzeje, jeden. Zakażenie potwierdzono u dwunastolatki. Dziewczynka jest w stanie krytycznym dwa.
Lekarze dostaną wytyczne, których zakażonych nie ratować. Druzgocące doniesienia z zagranicznego kraju. Według G W spora grupa państw NATO przyjęła stanowisko, w którym wyolbrzymia się skalę zagrożenia koronawirusem. Uważano, że to propaganda, która ma uderzyć w Sojusz oraz Stany Zjednoczone. Najlepsze newsy dnia, źródło, Gazeta Wyborcza. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.